Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś na film o produktach z Bath & Body Works. Bardzo wiele z Was prosiło mnie o taki film, m.in. Natalusiowa, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że uwielbiam produkty z Bath & Body Works. Mogłam mieć każdy jeden, uwielbiam, mogłam ten sklep po prostu mieć na własność, mieszkać w nim i mieć każdą rzecz z osobna. Niestety każdej rzeczy z osobna nie mam, ale mam tych rzeczy sporo i myślę, że mogę Wam troszeczkę o nich opowiedzieć. I zacznę od balsamów, bo wiecie, że ja uwielbiam balsamy. Mam tutaj balsam do ciała przykładowy i krem do ciała. Bath & Body Works oferuje balsamy do ciała, kremy do ciała i masła do ciała. Ja niestety żadnego masła z ich kolekcji nie mam, ale mi to wystarcza. Mi wystarczają balsamy i kremy, ponieważ uważam, że one bardzo dobrze sobie dają radę z moją suchą skórą. Balsam do ciała, jak i krem do ciała kosztują 39 zł. Te produkty stricte, które Wam pokazuję, raczej nigdy nie są na promocji. Można trafić na taką promocję, że kupujemy 3 produkty i czwarty dostajemy gratis, czyli płacimy za 3 i ten jeden mamy w kieszeni za darmo, natomiast one nie występują stricte na takiej promocji, że jeden z nich jest przeceniony. Akurat te. Mam tutaj balsam do ciała Wild Berry Tulips, który pachnie pięknie tulipanami, jeżynami. Naprawdę to jest taki fajny kobiecy zapach. I mam tutaj zapach ze świeżej bawełny. Krem do ciała, wiecie, że ja uwielbiam tą linię. On jest pomiędzy taką konsystencją balsamu do ciała a masła. Jednak ja nie zauważyłam, żeby on był jakiś taki ciężki i zawiesisty. Bardzo dobrze się wchłania, bardzo dobrze naszą skórę pielęgnuje. Zostawia tej zawiesiny, nasza skóra się nie poci po tym w jakieś takie super upały i ja serdecznie Wam to polecam. Uważam, że ten zapach z kremów do ciała utrzymuje się dłużej jednak troszeczkę niż balsamy. Natomiast one tak samo dają sobie świetnie radę. Tutaj dla przykładu też mam White Citrus i to też są to za 39 zł. Ja po prostu lepiej się czuję, jak mam zapasy <laughs> tych balsamów w swojej kosmetyczce. I te balsamy, kremów do ciała niestety nie ma w takich miniaturkach, natomiast w miniaturkach są balsamy do ciała. Jedna z nich to tutaj właśnie trzymam w ręku, ona kosztuje 10 zł, na przecenie można ją nawet kupić za 4. Tutaj mam Dream Girl Daisy. Jeżeli chodzi o te docelowe balsamy, one są w próbkach mniejszych, w takich miniaturkach i wtedy one kosztują 17 zł, około 17,90, około 18 zł. Na promocji można je kupić za 10, z tego już co pamiętam. I mam tutaj jeszcze taki jeden balsam. Nie wyrzuciłam tego opakowania, pomimo że on mi się skończył, dlatego że opakowanie jest bardzo przydatne z taką pompką. Balsam do ciała, który jest przeznaczony właśnie z takiej serii aromaterapii, przeznaczony jest do lepszego snu. Honey Vanilla Dream.
Taka nocna kołysanka, można powiedzieć. Ja go kupiłam na promocji za 34,30, natomiast on docelowo kosztuje 49 zł. I powiem Wam szczerze, że czy on mi pomagał zasnąć, no nie wiem, ale fajnie nawilżał i rzeczywiście ta skóra regenerowała się przez sen. Także no tak, natomiast jeżeli już, to polecałabym jednak te kremy do ciała i balsamy, one naprawdę sobie świetnie dają radę, są bardzo wydajne. Żel pod prysznic, który trzymam, to jest Daisy Dream Girl, 39 zł i na promocjach 27, 19 i ostatecznie 11. Bardzo fajne żele w swojej konsystencji leniwe, więc ekonomiczne, wolno wychodzą, szybko myją, bardzo fajnie myją, nawilżają naszą skórę, ten zapach się utrzymuje przynajmniej przez 2 godziny jeszcze po kąpieli. Także naprawdę Wam serdecznie polecam, one też występują w wersji miniaturowej. Wersje miniaturowe kosztują też 17 zł, ale na promocji można je kupić za 10. Także ciekawa cena. Świece. Wiele z Was lubi świece, ja też lubię świece, natomiast ostatnio mało ich trochę paliłam. Duża świeca i mała. Mała świeca, którą mam tutaj ze słodkiego groszku, kosztuje 39 zł, a duża, największa kosztuje 79. Ta duża ma 3 knoty dla równomiernego spalania tego produktu i dzięki temu, że ona ma 3 knoty, to nigdy nie zostają takie jakieś góry czy wulkany, ona się równomiernie spala. Później jak już spali się praktycznie do końca, to możemy wsadzić ten produkt do zamrażarki, skruszyć wosk po zamrożeniu, oczyścić ten pojemnik i mieć na przykład bardzo ładny pojemnik na toaletce. Możemy nawet zedrzeć tą naklejkę, wymyć naczynie i mieć na przykład pojemnik na lakiery do paznokci, czy jakiś makijaż, czy szminki, no nie wiem. Ja na razie jeszcze, zanim to zrobię, to trochę poczekam, dlatego że trochę tego tutaj mam. Świeża bawełna, uwielbiam ten zapach, natomiast większe świece bym polecała z tej serii, dlatego że mniejsze nie pachną tak, nie utrzymują się tak długo. Jeżeli już ja uwielbiam świece właśnie te letnie, świece jakieś właśnie sangria, jakieś takie zapachy letnie, które bardzo długo się utrzymują i roztaczają się w całym pokoju i naprawdę przyjemność jest niesamowita. A mniejsze świece, tutaj mam słodki groszek, ona jest słodka, też można wykorzystać to do czegoś, no ale to już jest mniejsze opakowanie, nie jest takie praktyczne, kosztuje 39 zł. Są też jeszcze mniejsze świece, takie naprawdę miniaturowe, które kosztują, z tego co pamiętam, około 20 zł. Natomiast w promocji te świece można kupić Już chyba nawet te duże można kupić za 40 zł, czyli praktycznie 50% mniej. Natomiast te mniejsze, z tego co pamiętam, można kupić za nawet jakoś tak 19, 17, nie jestem teraz do końca pewna, ale coś około tego. Natomiast tych promocji na razie nie będzie, one będą prawdopodobnie na święta. No ale nie sądzę, żeby były jeszcze te letnie zapachy, one są już raczej wysprzedane. Natomiast często też jest tak, że te świece są na przykład 10 zł droższe, albo 20 tańsze, albo 20 zł tańsze, także można naprawdę sobie fajnie nimi dogodzić tymi promocjami. Następna rzecz, o której chciałabym Wam powiedzieć, to mgiełki. Ja mam przykładową Beautiful Day, pokazywałam Wam już w ulubieńcach. To jest zapach jabłka i jakiegoś kwiatka, orchidei prawdopodobnie. Są też perfumy w Bath & Body Works. Ja jestem przywiązana do swoich perfum, natomiast te mgiełki bardzo fajnie się utrzymują, kosztują około 20 zł. Na promocji też je można kupić chyba za 10 zł mniej więcej. Uważam, że są bardzo ciekawe i fajnie, że nie są też takie duże, bo często można je wymieniać. Pomimo swoistości mgiełki utrzymują się naprawdę długo na skórze i zaryzykowałabym, bo można często sobie zmieniać zapachy za około 20 zł. Następna rzecz, o której chciałabym Wam powiedzieć, to mydła. Mydła kocham, zresztą wiecie, jeżeli już mogłabym, to pokazywałabym w każdych ulubieńcach. Mam tutaj dwa rodzaje. Jeden z nich to jest Berry Sangria, piękny zapach. On jest w piance, ten produkt, a ten drugi jest właśnie w żelu. I tak, ten produkt w piance, oba kosztują 29 zł docelowo. Ten produkt, to mydło do rąk w piance, jest bardzo przyjemne w użyciu, jest delikatne, pięknie pachnie, natomiast moim zdaniem nie jest tak ekonomiczne jak to w żelu. Te granulki bardzo dobrze myją i tego produktu wychodzi mniej przy te granulki, on naprawdę się zużywa mniej. Na promocji te mydła można kupić za to za 8, to za 14. Chociaż wydaje mi się, że te z granulkami też były docelowo później za 8. Ja akurat tutaj mam takie dwa przykładowe, które też bardzo lubię. Jedno jest jabłkowe, drugie właśnie Berry Sangria. I powiem Wam szczerze, jest jeszcze jedno mydło takie antybakteryjne, które kosztuje 39 zł. Ono jest bardzo wydajne, ale ja go nigdy nie miałam, bo dla mnie to jest za dużo trochę, 39 za takie antybakteryjne mydło, gdzie mam takie przeświadczenie, że ono prawdopodobnie mimo wszystko troszeczkę wysusza ręce, bo pewnie ma w sobie alkohol. Tak jak już przy tym jesteśmy, to żele antybakteryjne. Bardzo fajnie produkt, opłaca się to kupić chociażby na prezent. Fajnie to wygląda, ono kosztuje docelowo 8 zł, ale zawsze, tak naprawdę zawsze jak wchodzę do Bath & Body Works, to jest taka promocja, że 5 za 20 zł. Więc to ja mam tutaj o zapachu peonii. Fajny jest ten żel, ładnie pachnie, natomiast i fajnie rzeczywiście dezynfekuje, ma w sobie delikatne drobinki, jest ekonomiczny, ale niestety przy dłuższym stosowaniu wysusza nam trochę ręce, szczególnie tutaj pomiędzy palcami, dlatego że ma w sobie alkohol i no coś za coś. Następna rzecz to błyszczyk. Błyszczyki do ust. Powiem Wam, że fajne są błyszczyki, jeżeli na przykład możemy je użyć na jakąś szminkę. No, na przykład ten kolor, który mam, to jest Exotic Kiwi. On jest taki właśnie z kiwi, egzotyczny, bardzo ładnie pachnie, natomiast on ma taką poświatę w sobie, taką, która właśnie bardzo dobrze się nadaje na jakąś szminkę, wydobywając dodatkowo jej kolor. Fajnie nawilża, fajnie się utrzymuje, pięknie pachnie i rzeczywiście jest fajny, bo on się nie klei, on tak jakby wsiąka w usta i nie klei się, nie przyklejają się do niego włosy, oczywiście nie zaraz po aplikacji, ale po jakichś paru chwilach. To chyba na promocji, z tego co pamiętam, kosztuje około 7 zł, 8. Docelowo chyba kosztuje 20. Nie jestem do końca pewna, natomiast ja bym raczej wybrała, jeżeli już, to taki bardziej różowy kolor, który jednak troszeczkę kryje. Są też chyba kredki do oczu i są też takie balsamy do ust, na przykład lecznicze balsamy, czy takie, wiecie, w takim słoiczku malutkim. Natomiast ja takiego produktu nie mam, ja mam tylko ten produkt. I jeszcze jeden produkt, o którym chciałabym Wam powiedzieć, a nie mam go, to jest zapach do samochodu. Nie mam go przy sobie, ale tutaj Wam wkleję zdjęcie. To jest taka biedronka, która jest docelowo takim aplikatorem i do niego można dokupić wkłady. Te wkłady są drogie, bo kosztują 17,90, natomiast na promocji można taki wkład kupić za 7-8 zł. I Biedronka wygląda bardzo fajnie, kobieco, ciekawie, ale są oczywiście też inne zwierzątka, są też wyboru do koloru, są też Bath & Body Works takie zapachy do kontaktów, natomiast ja tego nigdy nie miałam, chociaż zawsze mam ochotę, żeby to spróbować. Są też naprawdę różne dodatki typu koszyki, jakieś tam gadżety na przykład ten żel antybakteryjny, takie torebeczki, które można przyczepić, takie jakby no, opakowania, takie torebeczki, które się trzyma i można je, nie wiem, zainstalować do torebki, do wózka, gdzie tam, do kluczy, do bryloczka, gdzie tam chcecie. Skarpetki, które są bardzo fajne, które bardzo serdecznie Wam polecam. Skarpetki są super i naprawdę bardzo fajnie nawilżają stopy, nie trzeba ich kremować. Nakładamy je na noc i we're ready to go! Albo to sleep. Sklepy Bath & Body Works są piękne, w nich Naprawdę można fajnie się poczuć, bo jest piękny zapach, jest też zlew, gdzie możemy sobie umyć ręce każdym rodzajem mydeł, które oferuje sklep. Naprawdę można tam znaleźć, każdy może znaleźć coś dla siebie. Są opakowania do świec, jeżeli macie ochotę sobie je kupić. No i oczywiście zmieniający się asortyment przy każdej porze roku, także przy każdej porze roku jest coś innego. Jest to naprawdę, bardzo Wam serdecznie ten sklep polecam. I te wszystkie rzeczy, o których mówiłam, jak również no, chętnie wysłucham też Waszych propozycji, co Wy lubicie najbardziej z Bath & Body Works, jakie produkty Wam się sprawdziły i co uważacie, że warto jest tam zakupić, a czego ja jeszcze nie mam. Oczywiście chętnie to wszystko wysłucham i na pewno tam pójdę, <laughs> żeby to kupić, bo ja no po prostu cieszę się z każdej rzeczy z Bath & Body Works. Ok, kochani, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Ten film długo trwał, ale mam nadzieję, że sprostał Waszym oczekiwaniom. Mam nadzieję, że jesteście zadowolone z tego, co Wam opowiedziałam o tych produktach. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, oczywiście dajcie znać. I ja się z Wami żegnam. Dziękuję i do zobaczenia.